Witam serdecznie wszystkie wagi i zapraszam Was dzisiaj na czytanie miłosne na grudzień dwa tysiące dziewiętnasty. Proszę pamiętajcie, jest to czytanie ogólne, więc nie będzie rezonowało z każdym. Jeżeli macie ochotę na czytanie prywatne lub na czytanie roczne prywatne, to zapraszam do opisu pod filmem, tam znajdziecie mojego maila. No i tam się ze mną kontaktujcie. W tym miesiącu nie będzie krzyża celtyckiego, bo zajmuje mi za długo, a jestem już w tyle i mam też dużo czytań prywatnych do zrobienia, więc no po prostu <clears throat> czasowo się nie wyrobię z tym, natomiast mam nadzieję, że i tak Wam się będzie podobało. No i sprawdzam, co dla wagi w grudniu dwa tysiące dziewiętnastego w sprawach uczuciowych. Karty proszę, pokażcie, co dla wagi w sprawach uczuciowych na grudzień. <clears throat> Pod spodem czwórka buław, ale macie ogniste czytanie, drogie wagi. Bardzo, bardzo dużo tutaj ognia. Raz, dwa, trzy, cztery, aż pięć kart ognistych i dwie mieczowe. Nic, nic poza tym. Czytanie może dotyczyć osób, które są w związku małżeńskim lub na przykład mieszkają razem, bo mamy to tutaj czwórkę buław. Jeżeli jesteście singlami lub jesteście w takim związku jeszcze nieformalnym, na przykład tak, nie mieszkacie razem albo nie jesteście aż tak poważni, może y, troszeczkę z Wami nie rezonować, albo rezonować y, w in, częściowo na przykład, tak, no bo pod spodem tutaj mam takie, taką kartę, która mówi mi o związku bardziej stałym, no ale oczywiście no to może, ale nie musi tak być. Co tu mamy? Bardzo dużo ognia. Związki nowe mogą przeżywać właśnie takie boom zmysłów. Bardzo dużo seksu, bardzo dużo ognia może być między Wami. I mówię teraz o związkach oczywiście takich nowych, rozpoczynających się. Ale macie tutaj właśnie tą dwójkę mieczy i ósemkę mieczy i nie za bardzo wiecie, co zrobić, jak wyjść z tego jedynie takiego, no jak Wam to powiedzieć, jak z tej, z tego etapu tylko zafascynowania cielesnego wyjść, tak bym powiedziała. Nie widzicie tak jakby na razie wyjścia z tej sytuacji, jeżeli oczywiście chciałby z tej sytuacji wychodzić w coś bardziej poważnego.
No i to chyba tyle, jeżeli chodzi o osoby takie początkujące lub no powiedzmy singli, tak? Ale singli, którzy już mają jakąś tam osobę na oku, powiedzmy. A co do osób, które są w związkach stałych, w małżeństwach, no to również macie dużo ognia i wcale nie wykluczam, że też macie tutaj <clears throat> bardzo dużo właśnie takie mm, sprawy łóżkowe bardzo dużo grają rolę w tym miesiącu lub będą grały. Możecie się czuć, jakbyście znowu dopiero rozpoczynali ten związek na nowo, tak jakby. Macie też pewnego rodzaju tak jakby coś do przemyślenia, bo przychodzą do Was zewsząd różne informacje tutaj i Wy czujecie się aż przytłoczeni, aż atakowani tymi informacjami na jakiś temat. Nie, no nie wiem, no tak, dla każdego może to być inny temat. Ja też potem wyciągnę karty anielskie, może one troszeczkę więcej podpowiedzą, ale tutaj właśnie macie tą dwójkę mieczy, która mówi o tym, matko, mm, co zrobić, co wybrać. I tutaj właśnie widzę, bo nie wiecie, co, co wybrać. Być może jesteście, macie osobę spod znaku lwa też, tak może być. Macie jakiś konflikt wewnętrzny, tak bym powiedziała bardziej, niż jakiś zewnętrzny konflikt na przykład z partnerem, bo, bo dwójki, dwójka mieczy to raczej wewnątrz, raczej w naszych myślach niż gdzieś na zewnątrz konfliktowa sytuacja. Zastanawiacie się nad czymś i macie ba- bardzo dużo do Was właśnie przychodzi takich informacji i Wy aż się czujecie tutaj zablokowani, jakbyście nie, nie mieli wyjścia z jakiejś sytuacji. Tu te karty mówią, te dwa rzędy mówią o tym, co ogólnie się dzieje. To jest karta rada albo ostrzeżenie. I tą kartę czytałabym bardzo, bardziej, bardzo, bardziej jako ostrzeżenie. Nie, da, nie dajcie się wplątać w pewne rzeczy, bo potem nie będziecie wiedzieli, jak z tego, z tego wyjść po prostu. Odetnijcie od razu, póki jesteście jeszcze w tej dwójce mieczy i nad czymś się zastanawialiście, odetnijcie w ogóle e, jedną z tych rzeczy. Bo tutaj macie jeszcze tylko dwa miecze, a tu już się zaczyna robić ich osiem i każdy jest zwrócony w waszą stronę. Tutaj macie ósemkę buław, to mogą być jakieś wiadomości na przykład, tak? No i mamy wtedy, wtedy problem, tak? Czujemy się już uwiązani i tacy, jakby nie było już wyjścia z tej sytuacji. Jakie to mogą być sytuacje? Przeróżne. Jaką ja tutaj widzę sytuację?
Ym, na przykład jakiś wyjazd, bo mamy tą trójkę buław i mamy ósemkę buław. Te dwie karty mówią mi o podróży, więc jeżeli któryś z partnerów na przykład wyjeżdża, albo macie się, nie wiem, powiedzmy przeprowadzić, bo tu jest też ta czwórka buław, macie się na przykład przeprowadzić i się zastanawiacie, przeprowadzić się, nie przeprowadzić się, zrobić tak, nie zrobić tak, wyjechać, nie wyjechać. Szybko podejmijcie tą decyzję, bo potem im dłużej będziecie z tym zwlekali, mam wrażenie, im więcej będziecie słuchać na przykład informacji, im więcej rad złotych przyjmiecie od jakiejś osoby innej na przykład, albo nie wiem, od znajomych, od rodziny, tym gorzej potem Wam będzie podjąć tą decyzję, będzie Wam po prostu trudniej. Albo Tobie, Wago, niekoniecznie Wam obojgu. Tak to widzę. I tutaj również, ale czytanie ogólnie bardzo pozytywne, bo to się tyczy oczywiście tylko tych, które, którzy mają jakąś tam decyzję do podjęcia. No nie każdy w tym miesiącu, znaczy każdy ma jakąś decyzję do podjęcia, ale nie każdy ma na przykład jakąś tam taką ważącą aż decyzję. Ale właśnie widzę tutaj, że to może dotyczyć dla tych wag, które zmieniają miejsce zamieszkania albo, nie wiem, budują dom na przykład. Ogólnie bardzo dobrze, bardzo dobrze. Może Wam, dlaczego może poda, po, pokazać się ta ósemka mieczy? Bo może Wam się wydawać, bo wagi to są znaki powietrzne, więc wagi dużo myślą i wagi ogólnie są uważane jako znak niezdecydowany. Mega pozytywne karty i będzie się dużo działo. Tutaj, w sprawach e, tych związkowych, w sprawach łóżkowych, w sprawach takiego działania po prostu. I Wam może się wydawać, że, że, to, że jakoś za dużo się dzieje, że, że jest za dobrze, zbyt pięknie. I wtedy się wprowadzicie w tą ósemkę mieczy. Nie róbcie tego, to jest ostrzeżenie. W tym miesiącu dla Was jest ostrzeżeniem. Nie dajcie sobie samemu złapać się w pułapkę własnych myśli. Nie przekoloryzowujcie sytuacji, nie róbcie od razu z pozytywnych sytuacji, z po, po, sytuacji jakichś podejrzliwych dla Was, bo ja tutaj nie mam żadnej karty, która mogłaby mi mówić, że, że tu jest coś źle. Nie, absolutnie nie. Tu jedynie są karty mówiące o tym, że jest naprawdę bardzo fajnie, a jedyne, co może Was z tej dobrej energii ściągnąć w dół, to są wasze, wasze własne myśli, przekonania, jakieś negatywne kody ograniczenia. Jeszcze jedna rzecz, dla osób, które czekają na kontakt od kogoś, albo czy ktoś na przykład przyjedzie, mam wrażenie, że tak, że w tym miesiącu na pewno będzie kontakt, przynajmniej jakiś telefoniczny albo es em esowy, mailowy, cokolwiek. A jeżeli na przykład czekacie na kogoś, czy ktoś wróci na przykład za granicę albo do mnie przyjedzie, mnie odwiedzi, to też mam wrażenie, że, że odpowiedź jest tak. Ale sprawdźmy, co jeszcze aniołki mają Wam do powiedzenia, wagi. I wtedy będziemy może jeszcze mieli jakąś jaśniejszą troszeczkę sytuację, chociaż tutaj jak dla mnie jest sytuacja dość jasna. Medytacja przyniesie odpowiedź. No widzicie? Wybaczenie i nauka. Dobra. Medytacja przyniesie odpowiedź. Dwójka mieczy to jest oczywiście również karta medytacji, także jeżeli ktoś jest w tym i, i na przykład medytuje, to usiądźcie na, spokoj- na spokojnie i przemyślcie, zanim wpadniecie w panikę ósemki mieczy. No karty oczywiście tak po prostu potwierdzają to, co powiedziałam. A tutaj wybaczenie i nauka. Wybaczenie sobie, wybaczenie partnerowi, wybaczenie innym osobom, jeżeli coś takiego się działo u Was, że potrzebujecie wybaczyć, to po prostu wybaczcie i wynieście z tego jakąś naukę. Jeżeli nic takiego się nie wydarzyło, że nie, nie musicie tam wybaczać na przykład komuś, ale macie gdzieś tam w środku głowy, szczególnie tutaj mówię o tej dwójce mieczy, coś, co Wam podpowiada, że, o, że Wy panikujecie z jakiegoś powodu w ogóle irracjonalnego. Usiądźcie na spokojnie i powiedzcie sobie, jestem może troszeczkę w sytuacji stresującej i robi to ze mnie mm, lekko panikującą osobę, ale wybaczam to sobie. Wybaczam sobie to, że panikuję, wybaczam sobie to, że robię z igły widły. Oczywiście jeżeli robicie, tak? Bo tu nie mówię do wszystkich, bo jeżeli ktoś ma panika, czyjaś ma rację bytu, no to oczywiście ja o tym nie mówię. Ja mówię o takich osobach, które panikują w ogóle bez powodu. Siadacie, mówicie sobie, tak, spanikowałam, robię z igły widły, wybaczam sobie, a teraz uczę się unikać takich sytuacji. Uczę się usiąść w spokoju i powiedzieć sobie, muszę podjąć teraz decyzję. Siadam, zastanawiam się i na spokojnie wszystko kalkuluję. Tak, wagi? Tego dzisiaj w tym czytaniu się doszukałam dla Was. Musicie uspokoić swoje myśli, no i wtedy wszystko będzie, myślę, układało się w porządku. Dziękuję Wam bardzo za wysłuchanie mojego czytania. Zapraszam w przyszłych miesiącach na czytanie styczniowe i noworoczne. Życzę Wam wszystkiego dobrego w grudniu, wesołych świąt, nowego, szczęśliwego nowego roku jeszcze nie życzę, bo zobaczymy się i wszystkiego, wszystkiego dobrego. Do usłyszenia.